Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprosić Was na prezentację, e, którą roboczo nazwaliśmy Facet sam w domu. E, miarki, latarki, e, narzędzia, e, wszystko przydatne w garażu, e, przy majsterkowaniu i nie, i nie tylko. Także serdecznie zapraszam. Zacznę od latarek. E, na początku wybrałem dwa e, modele, które mają wbudowany akumulator wewnętrzny. Zacznę od e, tutaj latarki Flame. E, to, co ją wyróżnia, e, magnes e, przy podstawie, e, także możemy ją sobie przyczepić do dowolnej metalowej powierzchni, wygodne na przykład właśnie w garażu czy e, przy naprawie, przy naprawie auta. E, dodatkowo ma jeszcze taki haczyk, także też w dowolnym miejscu możemy ją e, podczepić. E, sposób ładowania, tutaj tak jak widzicie, jest wejście na e, gniazdko micro U S B, e, także każdą standardową ładowarką, na przykład od telefonu Androida, e, możemy ją sobie naładować. E, tutaj pasek L E D, e, trzy tryby pracy, standardowy, energooszczędny, e, i tutaj e, na czole jest dodatkowa e, dioda. E, sześćset miliamperogodzin, e, czyli powiedzmy od około dwóch do czterech godzin e, pracy, w zależności od e, tutaj tego trybu, który używamy. Tak jak widzicie, znakujemy tutaj na froncie duże pole do, do znakowania. Możemy zrobić grawer, możemy zrobić nadruk U V, tak jak tutaj w tym przypadku. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, na pewno produkt godny, godny polecenia. Tutaj kolejny właśnie przykład latarki z akumulatorem, troszeczkę mniejszym, bo czterysta miliamperogodzin, ale to co ważne, tutaj zastosowana jest dioda Cree. Tak jak widzicie, to jest taki amerykański patent. Jedna dioda, dzięki temu uzyskujemy, ona ma naprawdę dużą moc, a dzięki temu, że jest tylko jedna, latarka jest zdecydowanie bardziej energooszczędna. sto lumenów, czyli to jest około trzydziestu metrów powiedzmy zasięg świecenia. Ona jest zoomowana, także możemy sobie tutaj odpowiednio wybrać, czy strumień ma być bardziej skoncentrowany, czy światła bardziej rozproszony, czy skoncentrowany. Ładowanie, ładowanie przez standardowe gniazdko U S B, także w każdym miejscu w laptopie, teraz wiadomo, że większość aut ma już takie wejście gniazdo U S B, także na przykład podczas gdzieś podróży możemy ją sobie doładować. Znakujemy tutaj, także też na pewno ciekawy, ciekawy produkt. Tutaj akurat nowość, troszeczkę też takie bardziej ekonomiczne rozwiązanie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, też z diodą Cree, także tak jak też tutaj widzicie, ona też naprawdę bardzo mocno świeci. To, co ma jeszcze dodatkową funkcję, to jak widzicie, tutaj jest pasek L E D, także też możemy ją sobie postawić i ona też bardzo fajnie oświetli nam na przykład garaż, jeżeli jesteśmy gdzieś na biwaku pod namiotem. Plus dodatkowo jeszcze ma opcję pulsacyjną, Także możemy ją na przykład trzymać w ręku, kiedy będziemy szli poboczem, po, także na pewno będziemy łatwiej zauważalni i na pewno zwiększy nasze bezpieczeństwo. To były takie latarki, które chciałem właśnie tutaj pokazać. Teraz czołówka. Czołówka też z wbudowanym akumulatorem, naprawdę potężnym, bo tysiąc dwieście miliamperogodzin, czyli to powiedzmy starczy na około czterech do dwunastu godzin w zależności od trybu pracy. To, co ją wyróżnia, mamy tutaj dwa przyciski. Jeden to jest standardowy, czyli odpalamy ją tryb najmocniejszy, tryb energooszczędny i tryb pulsacyjny. Jeżeli naciśniemy go z drugiej strony, tutaj pewnie może tego do końca nie widać, a tutaj pokaże się taka niebieska dioda i tak jak widzicie, wtedy włączamy tryb, że możemy za pomocą sensorów ją włączać i wyłączać. Na pewno wygodne podczas naprawy auta, jeżeli gdzieś wchodzimy z jednego pomieszczenia do drugiego, w jednym jest ciemno, w drugim jasno, mamy to, nie wiem, na czapce, na jakimś, na głowie, na, na przykład na rowerze jesteśmy, mamy to na kasku, żeby jej nie, nie ściągać za każdym razem, wystarczy, że machniemy ręką przed nią i ona nam się włączy lub wyłączy. Także na pewno ciekawa opcja. Z regulowanym paskiem, regulowany kąt tutaj świecenia, także pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, też na pewno latarka godna polecenia. Teraz miarki, wiadomo, że każdy facet gdzieś tam musi coś zmierzyć podczas jakichś remontów czy, czy majsterkowania. Także zacznę od klasyki, czyli takich składanych miarek. Mamy tutaj kilka wariantów, najmniejszy, czyli półmetrowy w formie breloka. One są wykonane z, z tworzywa sztucznego, dzięki temu na pewno są zdecydowanie bardziej wytrzymałe, a poza tym tworzą idealną, gładką powierzchnię, na którym możemy umieścić wasze, wasze logo. Także mamy tutaj tą wersję półmetrową, tu mamy metrówkę, tak jak widzicie, na całym tutaj wysokości tej miarki możemy umieścić logo, full color, przejścia tonalne, także tutaj ta gładka powierzchnia naprawdę daje nam dużo możliwości. No i tutaj najbardziej rozbudowana, czyli dwumetrowa. To, co jeszcze jest fajnego w tych, tych miarkach, to one mają takie tutaj blokady, także ona nam się blokuje i nie będzie nam się składała podczas używania. To klasyka, a teraz miarki zwijane. Naprawdę muszę Wam je bardzo mocno polecić, bo mają naprawdę nieśmiertelne mechanizmy. Tą miarkę mam praktycznie od początku pracy, czyli pięć lat. Tutaj, tak jak zobaczycie, no ten grawer i ta się światło odbija, ale E, tutaj ten bok już naprawdę troszeczkę sfatygowany i porysowany, ale naprawdę bardzo wytrzymały. Taśmy są bardzo sztywne, tak jak widzicie, możemy ją sobie spokojnie na kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów, nawet tam dziś chyba mój rekord to dwa metry, rozwinąć. Ma, automatycznie się blokują, także dzięki temu nie musimy cały czas, jak na przykład niektóre marketowe miarki, że cały czas trzeba trzymać, żeby się nie zwijały. Bardzo wygodny sposób zwijania, albo palcem wskazującym, albo kciukiem. Także w zależności jak będzie nam wygodniej. Też różne długości, trzy metry, pięć metrów to są takie najpopularniejsze. W tym roku wprowadziliśmy jeszcze wersję siedem i pół metra. Także tak jak tutaj ją widzicie, to co ważnego, tutaj jeszcze jest oprócz centymetrów są również cale, także też czasami przydatna, przydatna rzecz. Ta siedemnaście dziewięćdziesiąt, są różne kolory, to jest akurat wykończenie plastikowe, tutaj tak jak widzicie metalowe, czy taka bardziej gumowana, też na przykład cała w kolorze czarnym też bardzo efektownie się prezentuje. Także tak jak widzicie, wszędzie zarówno centymetry, jak i cale. Niezawodny mechanizm, naprawdę bardzo serdecznie polecam. Teraz narzędzia. Już Wam pokazuję. Narzędzia i noże, czyli dwa takie, powiedzmy, segmenty bardzo popularne wśród e, panów. E, tutaj taki e, zestaw właśnie multitool z imbusami. E, cztery imbusy e, plus śrubokręt płaski i krzyżakowy. E, wszystko wykończone bardzo eleganckim tutaj e, właśnie taką drewnianą rękojeścią. Możemy tutaj wykonać bardzo ładny grawer. Będzie taki przypalony, też już zdecydowanie mocno wy, wyczuwalny, pod, kiedy będziemy tutaj przyjeżdżać palcem. osiemnaście dziewięćdziesiąt, właśnie takie te jeszcze czarne, te, te wykończenie powoduje, że jest to bardzo elegancki, bardzo eleganckie narzędzie. Tutaj klasyka, czyli właśnie taki multitool, kombinerki, tutaj naprawdę sporo różnego rodzaju noży, też na jednym z nich jest centymetr, także też gdzieś warto mieć to czy w plecaku, czy, czy gdzieś tam przypięte, czy w aucie trzymać. Wszystko pakowane jest w etui. Etui z tyłu ma również też tutaj taki zaczep, że możemy to sobie na przykład za pasek wsadzić. Trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt. Jest też jeszcze mniejsza wersja, na przykład jeżeli dziecko chce nam pomóc, albo dla jakichś mniejszych miłośników majsterkowania. Tak jak widzicie tutaj zrobiliśmy nadruk U V, ewentualnie możemy zrobić jeszcze grawer.
Ta mniejsza wersja kosztuje dwadzieścia dziewięćdziesiąt. To są takie pojedyncze narzędzia. Oczywiście też mamy całe zestawy już dla naprawdę zaawansowanych miłośników majsterkowania. Tutaj taki najmniejszy ten zestaw, tak jak widzicie, bardzo duże pole do, do znakowania. Tutaj akurat zrobiliśmy nadruk U V, także może być to właśnie zrobione w full kolorze. Co mamy w zestawie? szesnaście tych nitów, takich ale śrubokręty i osiem nakładek tych nasadkowych. Mamy ten zestaw. Ten zestaw też olbrzymie pole do, do nadruku, też już troszeczkę jeszcze bardziej rozbudowany, z fajną rączką, wygodny, możemy sobie ją w każdej chwili łatwo przenieść. W środku bardzo zbliżony do tego poprzedniego, też są różnego tutaj właśnie te bity, ale są również te śrubokręty precyzyjne, są również takie małe ale kombinerki. Także ten trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt katalogowo. No i tutaj najbardziej rozbudowany już taki, powiedzmy, e, takie A B C każde, każdego faceta, które powinien mieć właśnie w swoim warsztacie, zapakowane w bardzo trwałe i bardzo ładne etui. E, tutaj akurat też zobaczcie, jak możemy e, oznakować to etui. A w środku, tak jak wspomniałem, no, absolutne A B C, e, młotek, poziomica, miarka, e, śrubokręt płaski, krzyżakowy, e, ten nożyk, tapeciak. E, także tak jak mówię, absolutne A B C, mm, bardzo solidny zestaw, bardzo ładnie wykonany. Teraz noże. Noże też pakowane są w etui, także też możemy je na przykład właśnie mieć na jakimś biwaku, gdzieś na pas, przy pasku, zawsze przy sobą. Ten nóż czarny bardzo elegancko się prezentuje. Dodatkowo też tutaj jest właśnie taka klamerka, że możemy ją sobie gdzieś, gdzieś to przyczepić. Sam nóż rozkładany, to co ważne, jest z zabezpieczeniem, także podczas używania on nam się nie złoży. Dopiero musimy tutaj odbezpieczyć i go chowamy. Dodatkowo nożyk do pasów, czyli na przykład no jeżeli byśmy niestety mieli jakiś wypadek, zawsze możemy szybko rozciąć pasy. No i młotek bezpieczeństwa do wybicia szyby. Kolejny bardzo elegancki nóż. On już jest tutaj w takim sztywnym etui, także możemy też znakować etui, umieścić Państwa logo na etui. Sam nóż, ale taki myśliwski, też właśnie jeszcze z ząbkami.
On też z zabezpieczeniem, żeby nam się nie, nie składał. Dopiero po odbezpieczeniu możemy go złożyć i schować do, do naszego etui. A tutaj teraz taka najmniejsza, najbardziej podręczna wersja z zabezpieczeniem. Także jeżeli jest właśnie tak jak tutaj teraz Państwo widzicie, zabezpieczony, on nam się nie otworzy. On jest w kształcie karty kredytowej, także on spokojnie zmieści nam się do większości portfelów, portfeli. Dopiero po odblokowaniu wyciągamy ostrze, tutaj składamy, jest z zabezpieczeniem takie ząbki i na przykład no, warto go mieć na przykład przy pakowaniu jakichś paczek, przecinaniu jakichś właśnie kopert czy tego typu rzeczy. Dzięki właśnie tej oryginalnemu, oryginalnej formie zawsze możemy go mieć w portfelu i w razie potrzeby użyć. cztery dziewięćdziesiąt, także na, na pewno w bardzo atrakcyjnej cenie. Teraz chciałem Wam pokazać plecaki. Wiadomo, że faceci lubią prostotę, czyli żeby to było właśnie jak najszybsze i, i jak najprostsze w użyciu. Dlatego przygotowałem taki, taki plecak trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt. Bardzo duża i pojemna przednia tutaj kieszeń zamykana na, na suwak, ale to, co jest oryginalnego w tym plecaku, to jest taki powiedzmy a la workoplecak. Zobaczcie, że bardzo łatwo możemy go sobie otworzyć, wrzucić wszystkie potrzebne nam rzeczy. Zaciągamy. Możemy pasek sobie tutaj, ten sznurek schować do środka. Te pasy, które są na ramionach, one zastępują nam suwak. Zaciągamy je, wiadomo, że jak będzie tutaj obciążony, to one automatycznie nam się zaciągną i plecak od góry będzie zamknięty. Tutaj widzicie też bardzo duże pole do znakowania tutaj na froncie, na jakieś szybkie zakupy, gdzieś może warto go trzymać w aucie, czy na przykład podczas jakichś wyjść na przykład w góry, czy, czy, czy na inne spacery. Kolejna opcja, właśnie plecak. Mamy kilka tutaj propozycji plecaków składanych. Przygotowałem właśnie jeden z nich. Na pewno coś, co warto mieć w aucie, gdzieś na przykład podczas jakichś wycieczek rowerowych. Gdzieś zajeżdżamy do, do sklepu, chcemy zrobić jakieś, jakieś szybkie zakupy. Jak to działa? Z takiej małej torebeczki mamy taki plecak. Zobaczcie sami. Koszt takiego plecaka to jest dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. Naprawdę bardzo solidnie e, wykonany. Tutaj jeszcze właśnie, tak jak widzicie, paski e, też są właśnie takie perforowane, także na pewno e, może być idealny na przykład na rower. E, Z przodu dodatkowa e, przegródka zabezpieczona e, klipsem.
Różna kolorystyka, różne sposoby właśnie składania. Pokażę Wam, żeby nie być gołosłownym, że naprawdę składanie takiego plecaka to, to naprawdę łatwizna. Nie trzeba tutaj jakoś go specjalnie jakoś składać, po prostu wszystko wpykamy ten na drugą stronę, wkładamy, zapinamy. Już Wam pokażę. I mamy nasz plecaczek właśnie schowany. Także możemy go znakować zarówno tutaj na tym woreczku, który służy nam do składania, albo na froncie plecaka, który w tym momencie jest składany, a będzie właśnie logo widoczne dopiero po, po rozłożeniu. Podczas, wiadomo, majsterkowania czasami chcemy mieć kawę czy herbatę przy sobie, dlatego naprawdę serdecznie polecam kubek, kubek Night. Podwójna ścianka ze stali nierdzewnej, także na pewno bardziej będzie, znaczy lepiej będzie trzymał ciepło niż kubek ceramiczny. Ucho też dzięki temu nie będzie się tak nagrzewało, a wiadomo, że gdzieś na przykład w garażu czy gdzieś szturchniemy łokciem, czy coś wpadniemy na jakiś przedmiot. Na pewno jeżeli upadnie, nie stłucze nam się i, i na pewno będzie nam służył przez długi, długi czas. Występuje właśnie w kolorze czarnym, jak i w białym. Kolejna jeszcze ciekawe, ciekawa propozycja dla, dla panów. Taki pojemnik na, na jedzenie, osiemset mililitrów, podwójna ścianka ze stali nierdzewnej. Idealne na przykład, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy i chcemy, żeby na przykład mieć jedzenie było cały czas, zachował właśnie ciepło. To jak widzicie, mam tutaj dwie opcje znakowania, albo grawer, grawer wychodzi na srebrno, duży kontrast właśnie na tym czarnym lakierze. A na górze jeszcze mamy właśnie płaską powierzchnię, także idealną do znakowania U V, także full color, przejścia tonalne. Tak jak wspomniałem, to jest naprawdę bardzo pojemny pojemnik, osiemset mililitrów. On trzyma około dwudziestu czterech godzin ciepło, czyli jeżeli wlejemy do niego wrzątek, woda osiągnie temperaturę czterdziestu stopni właśnie po dwudziestu czterech godzinach. Idealny, tak jak wspomniałem, na przykład na jakiś ryż z kurczakiem, zupy, tego typu rozwiązania. Tak jak widzicie, środek, tutaj jest oczywiście karteczka, tutaj ze, ze, tu jakie szczególne tutaj warunki bezpieczeństwa zachować, czyli jak go używać. Jest tutaj też takie odpowietrzenie, także jeżeli wlejemy naprawdę gorącą zupę, żeby to sobie odpowietrzyć, żeby nam się to nie zawekowało, a sama ta górna nakrętka może też nam służyć jako taka mini miseczka.
Mamy to. No i na pewno, jeżeli jest, kiedy majsterkujemy, e, warto mieć jakiś notes e, i ołówek e, stolarski, e, tutaj właśnie do zapisywania naszych pomiarów, czy e, kreślenia naszych e, planów, co, co chcemy zrobić. E, też na pewno e, gadżet, który jest bardzo, bardzo popularny wśród e, panów, którzy majsterkują. Różne kolory, e, też tutaj e, cały bok możemy zadrukować i umieścić wasze, wasze logo. To by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie. Życzę miłego dnia, miłej majówki, bo to e, już lada moment. Mam nadzieję, że uda Wam się chociaż na chwilę gdzieś wyrwać na, na działkę, na grilla. Wszystkiego najlepszego, zdrówka i do zobaczenia za tydzień.